Cześć, przed wami kolejny okręt z panamerykańskiej linii krążowników Ignacio Allende, Allende z <laughs> fantastycznym losowaniem. No nie będę wam pokazywał jakichś lamerskich bitew, trzeba na, na koksy iść. Tak, tak to wygląda. Niby losowanie na dychy, ale dychy tylko dwie. Niemniej jest lotnia i najlepsze środowisko, jakie tylko może sobie wymarzyć cała ta linia krążowników, czyli ocean. Żadnych wysepek. Naprzeciwko jeszcze oczywiście naj, najdłuższy radar, jaki jest możliwy na dwanaście i pół kilometrów Kronsztada. Żyć nie umierać, jedziemy. Jedziemy. Nasz Ignacio oczywiście teraz się tylko e, zastanawia, e, kiedy umrze i z której strony przyjdzie śmiertelny cios. No, jak grać tego typu okrętami na tej jakże fantastycznej mapie, jedynej słusznej. Aż dziw, że nie rzuca co bitwę tej mapy. Szybko, szybko osoby, które uważają, że to jest jedyna słuszna mapa, by się rozmyśliły. No ale już pomijając nasz oceanek. Moi drodzy, przede wszystkim początek bitwy jest taki, że staramy się pomagać naszym niszczycielom. Jak idzie tutaj za dużo jednostek, oczywiście próbujemy zniknąć z widoku. Kamo dziesięć dwa, więc no nie jest to aż takie turbo trudne. Oklepujemy wszelkiego rodzaju niszczarki. Tutaj jak widzicie, ten dym mnie zasłania, więc tak jakbym w nim stał. A nawet lepiej, bo mogę się ruszać i no nic mnie nie storpi, bo jestem dalej. Oczywiście strzelanie na niszczyciele z tych dział na taką odległość jest, tak jak widać, bardzo skuteczne. Te krążowniki cały czas uważam, że są bardzo dobre na bliskim dystansie. Oczywiście gra nimi na bliskim dystansie wymaga mega skilla, farta i masy innych rzeczy. Niemniej na daleko, no jak mamy jakiś trochę bardziej większy cel, to też coś tam, coś tam robią. Tutaj mamy osiem dział, więc o jedno mniej niż na siódemce. Za to o wiele szybciej się kręcą i reload jest o pół sekundy gorszy. Co do zadawania obrażeń, wydaje mi się, że ciutkę więcej robią. Torpedy są fajne. Już mi się udało trochę z nich potorpić. Często, gęsto, jak jest trochę nadruszony pancernik, jak wejdą cztery, to tu jest damage około. O, oczywiście, no nigdy tak nie, nie można liczyć, bo wiadomo, że tam jest jeszcze obrona przeciwtorpedowa. No ale powiedzmy, że z czterech tam w okolicach czterdzieści tysięcy można załadować, już odjąć tą obronę. Jak będzie coś bez obrony, to nawet pięćdziesiąt parę wchodzi. A to jest tylko jedna burta, mam jeszcze na drugiej drugie torpedki do wystrzelenia. Więc jest całkiem przyjemnie. No i jest to pierwszy krążownik z tej linii, który Dostaje radar. Mamy też jeszcze lepszą naprawkę. No, widzicie, sprzętu tego trochę jest. Tutaj rzecz jasna kapitan jest tak samo budowany jak na poprzednich okrętach, czyli obrót dział na jedynce, na dwójce wsparcie lotnicze, na trójce dodatkowy sprzęt, dlatego jest go po pięć, no i na czwórce kamuflaż. Następne będą pewnie jeszcze raz wsparcie lotnicze na czwórce będę brał, adrenalinę i chyba szybsze torpedy. Tak to będzie wyglądać. Ten kapitan, więc już go wam opowiedziałem, nie pokazując. Sprzęt klasyczny, wszystko to, co u poprzednika. A tutaj jeszcze kamuflaż się, się wzięło i tyle na, na ostatnim. Więc sobie załatwiliśmy pokazywanie. Flagi też standardowe, te co poprzednio. Jak widzicie, nie mamy tutaj rozbicia, ale na ósemce pelota już działa naprawdę przyzwoicie. Teraz z, z, zaczynamy taniec z Baje i no, jak widzicie, będę starał się iść na niego i go rozwalić. Idę tylko dlatego i wyłącznie, że mamy tutaj jeszcze ten pancernik z przodu Missouri i nim się zajmuje Kronstadt, a nie mną. Tak naprawdę myślałem, że Baje też się będzie zajmowało Missouri, ale stwierdził, że jestem fajniejszym kąskiem i jak widzicie, łupię tutaj równo, więc za każdą salwę staramy się odkręcać. Później już jak jest no, na tyle blisko jak teraz, to idziemy po prostu pod ostrzejszym kątem. Trochę dokręcamy i strzelamy w przód okrętu. Tam się będziemy przebijać. Jakiś sensowny damage będzie wpadał. Tutaj nie ma nadbudówek. Nie liczę tych, tych, tych trzech takich malutkich, cieniutkich, to, to nic z tym nie zrobimy. Pierwsze torpedki wystrzelone. Teraz czekam na kolejny strzał tego Baje, żeby on właśnie teraz się odbył. Więc teraz mogę... Myślałem, że już teraz będę odkręcał z trochę z opóźnieniem. Będę chciał go storpedować. Czekam tutaj, jak widzicie, jak, jak najdłużej. I teraz puszczamy torpedki. Lekko na hamowanie. Nigdy nie wiadomo, czy gościu nie zacznie skręcać. I zobaczcie, tu już weszła fajna salwka. Więc jak będziemy sobie strzelać w tą stronę, to już będzie całkiem ładnie wchodzić. No niestety, za długo się tutaj mm, odchyliłem i dosyć mocno dostałem. Niemniej ten pancernik też dostał dosyć mocno. Jak widzieliście, torpedy ładnie zrobiły damage, zalania chodzą i voilà. Można, jak widzicie, nawet na oceanie można coś tutaj pograć. Niestety nie zdążyłem, bomba w głowę mnie zabiła, <laughs> nie, nie zdążyłem przeładować sprzętu i się naprawić. Wtedy jeszcze tego Kronstadta bym trochę tutaj potłukł. Czwarta pozycja na tej bitwie.
A tutaj inne starcie, zobaczcie, dzieją się cuda. Machan zostawia mi dym. Nie wiem, czy to jakiś widz, czy nie, ale jak mówiłem, raz na tysiąc bitew zdarza się niszczyciel, który gra pod team. Nie dość, że zostawia dym, to jeszcze nie korzysta z niego, więc to nie dla siebie zostawiał, tylko dla, dla drużyny i mm, coś spotuje. I pokazuję tą bitwę, bo miałem, miałem jeszcze lepsze, ale pokazuję tą właśnie ze względu na to, żeby też no, uzmysłowić wam, że ten okręt jak dostanie dym, to jest o wiele groźniejszy, no bo po pierwsze jest prawie nietykalny, to raz. Oczywiście można go storpić i tak dalej, ale mamy sonar, który na przykład teraz cały czas pompuje. Można też w tym dymie rzecz jasna i trzeba się przemieszczać. No i możemy sobie dosyć precyzyjnie postrzelać, jeśli ten dym jest wystawiony w odpowiednim miejscu. Więc jeśli gracie w Plutonie z jakimś niszczycielem albo krążkiem, który ma dym, no to wartość tych krążowników, rzecz jasna, jak wszystkich innych lekkich krążków, drastycznie rośnie, jak sobie rozstawimy go w odpowiednim miejscu. I zobaczcie, ten Wukang, <laughs> tak go nazywam, jest dosyć miło obijany. Zaczą, zaczął się wycofywać. Swoje zrobiliśmy. Już jakiś damage się cały czas klepie. Oczywiście jakby on poszedł na, na ostro tutaj, no to zostałby zmielony, jeszcze więcej by tego damage'u było, torpedy by zebrał i tak dalej. Tutaj się dużo dzieje, jak widzicie, torped sporo lata. Ogólnie bitwa ta dosyć, dosyć ciekawa, bo yy, no fajnie rozegrana. Było tutaj z kim pograć właśnie, te, te niszczyciele starały się coś zrobić, nie umierały. Nieźle to było rozegrane, muszę przyznać. Przynajmniej tutaj z naszej strony. Więc polecam, polecam mieć zaprzyjaźnionego niszczyciela z dymem i zobaczycie, że te okręty są jeszcze, jeszcze lepsze. No przede wszystkim ich przeżywalność wzrasta. E, tutaj też, zobaczcie, cały czas już nie ma dymu, więc trzymamy dystans, dużo manewrujemy. Czasem trochę skracamy, czasem się oddalamy. No taka gra będzie na tym okręcie. Oczywiście dobrze jest śledzić pancerniki, czy gdzieś tutaj w obrębie dwudziestu kilometrów ktoś sobie w nas nie strzela, bo będzie strzelał. No to są krążki, które już wszyscy chyba wiedzą, a jeśli nie wiedzą, to niedługo będą wiedzieć, że są bardzo fajne do obijania. Dużo damage'u można na nich łupać, więc ludzie będą łupać. Dlatego Przede wszystkim pozycję pancerników sobie śledzimy. Oczywiście należy śledzić wszystko, bo tutaj mm, nawet Baltimore z dwunastu kilometrów wsadził mi w ten okręt za chyba dwadzieścia osiem tysięcy salwę z pepanców, więc no, dwieście trójki też lubią te, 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 ten fantastyczny, wszystko przyjmujący pancerzyk. Dlatego, tak jak mówię, musimy być tutaj na baczności cały czas, bo każdy błąd, no, będziemy płakać po prostu. Po każdym błędzie będzie płacz, krew, pot i łzy. No, tak to wygląda. Gra na tym okręcie jest bardzo wymagająca. Porównując go do siódemki, którą oceniłem całkiem nieźle w linii, ósemkę uważam, że też nie jest zła. Oczywiście ma fatalne losowania, bo cały czas prawie będzie was rzucać na dziesiątki i będziecie tam mięsem, więc każda ósemka ma ogólnie fatalne losowania. I to trzeba mieć na uwadze. Niemniej jak się na nim nauczycie grać i nie będziecie ginąć cały czas <laughs> dosyć szybko i nic nie robić w bitwie, tylko zaczniecie coś działać, coś klepać, będziecie już wyczuwali moment, kiedy możecie wejść, kiedy trzeba odskoczyć i tak dalej, no to wydaje mi się, że dziewiątka i dziesiątka mogą się okazać nie najgorsze do gry. Chociaż jak patrzę sobie, już trochę tych okrętów inni też odblokowywali. Siódemki, ósemki, no nie widziałem za bardzo nikogo, kto by coś tam sensownego <laughs> grał na tym okręcie, raczej ginął dosyć szybko, ewentualnie nawet jak nie szybko, to i tak niewiele robią gracze.
Wrogi krążownik zniszczony.
No, cały czas pozostaje to, co mówiłem przy piątce, że to jest linia horror i sorry, ale tutaj każdy błąd jest bolesny. Nie ma żadnej taryfy ulgowej, nie ma dymu. Jak się nawet, czasem nawet jak się dobrze ustawicie, możecie bardzo dużo stracić hapeków. No i trzeba się z tym pogodzić. Tutaj bardziej staramy się wymijać, jeśli ktoś w nas strzela pociski, jak najmniej przyjmować i szybko zmieniać swoje pozycje, odskakiwać, w razie czego też znikać z widoku, wykorzystywać te górki, w ogóle pozycje na mapie. Śledźcie, jak gracie tymi okrętami mapę, naprawdę śledźcie, ogólnie wszystkimi jak gracie okrętami mapę, ale tymi zwłaszcza. Tutaj trzeba cały czas patrzeć, czy gdzieś właśnie ktoś nie zajdzie, nie wyskoczy, bo będzie pozamiatane, po prostu będzie pozamiatane. Widzicie, tutaj to jest cnelek siódemka, jak ona szybciutko znika w oczach. Oczywiście ta salwa już ją pogrąży, ale no, popłynął w miejsce, gdzie nie wiem, co chciał ugrać. Zobaczcie, ile tutaj było naszych okrętów. On nie miał prawa przeżyć tej podróży. <laughs> już, już jak obrał kurs, to był martwy, tylko o tym nie wiedział. Więc No nie. Tutaj teraz zaczyna się cyklon. Uwielbiam cyklony. Nie wiem jak wy, ale dla mnie są kapitalne, bo walcząc jeden na jeden, nawet z przeciwnikiem, który jest dla mnie problematyczny, zazwyczaj sobie daję radę. I jak nikt nie, nie pomaga <laughs> dla czerwonych, tylko właśnie walczymy sobie jeden na jeden, jest bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie, można fajnie oklepywać wtedy okręty, wykorzystywać manewrowanie, żeby to przetrwać i żeby było, żeby szanse były równe. Nikt się nie wtrążala, nikt nie przerywa. Tutaj też możecie zobaczyć, jak działa pelota, no bo cały czas Kaga sobie lata. Ja już przetestowałem również pelotę na ponoć jednych z najlepszych samolotach, jeśli chodzi o przeżywalność, czyli na Malcie. I powiem wam, że ta ósemka, no Malta oczywiście mnie męczyła, nie wiadomo czemu, ale męczyła. dwadzieścia parę samolotów poszło. Więc uważam, że nieźle jak na ósemkę. A tu jeszcze nie ma tego wzmocnienia z czwórki, które jak będzie, to będzie jeszcze lepiej. Dlatego jak ósemka ma już taką fajną pelotę, to myślę, że dziewiątka i dziesiątka mogą mieć naprawdę mocne. Wymaksowane potrafią, podejrzewam, sporą siekę robić. Zobaczcie, jak, jak leci damage w ogóle, jak coś leci. <clears throat> No. Jestem fanem dobrych pelot, bo tylko to może powstrzymać ptaki przed robieniem czego, <laughs> co im się żywnie podoba. A tutaj walka z mogami. Też możecie zobaczyć, jak się ustawia ten okręt i jak padają obrażenia pod jakimi kątami. No to też jest dosyć ważne. Nie, jak widzicie, tutaj staram się trochę kątować, jeśli on zaczyna strzelać. No, beki to niewiele daje, jakby walił na pepance, byłoby lepiej. No ale może tam zawsze jakiś jeden, dwa obeki nie trafią. I staram się oczywiście strzelać z całego uzbrojenia. Tutaj te tylne baterie dosyć fajne łapią kąty ostrzału. Nie trzeba aż tak strasznie pokazywać burty, chociaż dalej pokazujemy według mnie za dużo. No ale jest jak jest. Jak widzicie, tutaj ta F-ka chodzi dosyć częściej, tak mi się wydaje, że udaje mi się włączać częściej niż na poprzednich tierach, więc trochę ten przeładunek tutaj hapsów ma miejsce i sobie leci. Tutaj Mogami dobrze zagrał, odczekał, więc jak dla mnie bardzo spoko. Rzecz jasna tutaj, jak już tak zobaczyłem, skąd lecą te samoloty, stwierdziłem, że płynę dalej, rozwalę te Mogami i gdzieś tutaj powinna być lotnia, chyba że już mi uciekła gdzieś tam w, w kierunku linii J, ale bardziej mi się wydawało, że ona jest gdzieś już tutaj dosyć blisko i miałem rację.
Jak widzicie, jest chłopak, więc no najpierw musiałem przerwać ostrzał. Wiem, że lotnia ma priorytet, ale umówmy się, że te Mogami by mnie skończyło, jakbym jego nie rozwalił, więc najpierw musiałem zacząć strzelać do niego i teraz przenieść ostrzał na naszego lotniarza. Tutaj oczywiście Mogami jeszcze <clears throat> mógł torpedować, więc też się ustawiam tak, żeby torpedy w razie czego miały zły kąt, to właśnie. I zacząłem to robić za wolno, bo jakbym zaczął to robić szybciej, to mógłbym tej torpedy nie zebrać. A niestety. Jak widzicie, miłe pompowanie lotni trwa w najlepsze. To jest to, co lubię w tej grze najbardziej. I o, tu już myślałem, że niestety nie zabiorę jej, na dwadzieścia pięć zostawiłem. Niesamowite. Niesamowite, że zostawiłem na dwadzieścia pięć. No ale na szczęście udało się zabrać. I tak to wygląda, jeśli chodzi o klepanie na tym okręcie. Dosyć trudna gra, może wygląda na prostą, ale wierzcie mi, że no to jest jedna z trudniejszych linii do ogarnięcia. Ale czym dłużej nią gram, tym bardziej mi się podoba. Może ja już lubię trudne linie, bo mi się też podobają te wszystkie inne, którymi nikt nie gra, bo są trudne. Więc już jakiś wyzwań chyba potrzebuję. Ale tak ogólnie nie polecam, absolutnie na start, nie polecam dla osób, które nie ogarniają krążków lekkich, nic na, nic na tej linii nie ugracie, będziecie się tylko denerwować i <laughs> wkurzać i nic więcej. Ale według mnie ósemka nie jest zła, jest, jest dosyć dobrym okrętem. No, może to brzmi dziwnie, bo, bo trzeba się namęczyć, żeby tutaj zrobić dużo damage'u, ale, ale można i to jest najważniejsze, że ten okręt to pozwala. E, tak wygląda końcówka. E, jeden niszczyciel tutaj uciekał i tyle. Ale zobaczcie, że można tym okrętem spokojnie dobre wyniki robić. Prawie dwa i pół tysiąca, według mnie to jest niezły wynik. I nieźle zarabia. Po tej bitwie też mi się włączyło te, te, te wszystkie bonusy, więc może służyć jako okręt premium. Tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Bye bye.